Dziś Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok, który w praktyce zakazuje w Polsce aborcji. Warto jednak pamiętać o tym, że wyrok ten nie świadczy o sile, ale o upadku patriarchatu. To jest dramatyczna próba powstrzymania zmian, które już zaszły. Zmian, które są związane z urbanizacją, a przez to odejściem od tradycyjnego wiejskiego stylu życia w małych społecznościach, gdzie człowiek był poddawany silnej kontroli, silnej presji, gdzie role były raz na zawsze ustalone. Te zmiany, one już zaszły i tych zmian nic nie jest w stanie cofnąć. Ci ludzie kierują się sentymentem. Ci ludzie są tak naprawdę na kolanach i za chwilę się o tym przekonają, ponieważ okaże się, że poza cierpieniem tych 1000 kobiet, które dokonywały rokrocznie aborcji z przyczyn po prostu wad płodu, nieuleczalnych wad płodu, to niczego nie są w stanie cofnąć. Nic nie wróci, nic nie stanie się bardziej bezpieczne, nie stanie się bardziej tradycyjne. Mało tego, możliwe, że wywoła to taki efekt, że dzietność będzie jeszcze niższa. Trzeba też pamiętać o tym, że dzisiaj ta dzietność wywołuje też podświadome lęki, podświadome takie przeświadczenie, że być może Polska się już kończy, że to wszystko, co robili nasi pradziadkowie, nasze babcie, że to wszystko po prostu zniknie za chwilę. No i takie też zresztą są wskaźniki demograficzne, będzie nas coraz mniej, nie mamy zastępowalności pokoleń. Warto też pamiętać o mężczyznach, którzy nie radzą sobie we współczesnym świecie. Mężczyznach, których zalety cenione przez wieki stały się właściwie bezwartościowe, a często wręcz przeszkadzające w robieniu kariery. Dzisiaj liczą się umiejętności interpersonalne, które mają kobiety. Dzisiaj nie liczy się siła mięśni, ale wykształcenie. Lepsze wykształcenie mają kobiety. Mało tego, badania pokazują, że coraz większa grupa mężczyzn jest zwyczajnie bezpłodna. Więc widać tutaj taką zależność pomiędzy tym naciskiem na zakaz aborcji, a przerażeniem właśnie katastrofą demograficzną, przerażeniem własną niemocą w zakresie zostania rodzicem.
Falafele. A wy co myślicie o wyroku TK?
Ale musimy też pamiętać o swoich błędach. Musimy się rozliczyć z 30 latami ostatnimi feminizmu w Polsce. Podstawowy problem, podstawowy błąd, jaki my robimy, to jest proszenie, to jest kultura ofiary, to jest kultywowanie bycia ofiarą, to jest cały czas wskazywanie i tym samym właśnie proszenie, mówienie, zobaczcie, jak wy nas krzywdzicie, jak wy nas gwałcicie, ile przemocy z waszej strony doznajemy i tym samym niestety nie jesteśmy w stanie zdobyć społecznego uznania. W ten sposób możemy zyskać tylko litość. Jeżeli chcemy praw, to musimy je sobie wywalczyć. Nie możemy walczyć o równość, musimy zacząć walczyć o władzę. Jeżeli w społeczeństwie chcesz władzy, to musisz tą władzę sobie wywalczyć, musisz tą władzę sobie wziąć, My nie mamy się prosić, my nie mamy z nikim dyskutować na temat tego, że jesteśmy ludźmi. My mamy po prostu doprowadzić do zmiany tych przepisów poprzez to, że wejdziemy do rządu, poprzez to, że wejdziemy do Trybunału Konstytucyjnego, do Sądu Najwyższego. Kiedy już tą władzę zdobędziemy, to osoby, które będą kwestionowały pod jakimkolwiek kątem społecznie, w przestrzeni publicznej wolny wybór kobiety w zakresie swojego ciała, pójdą po prostu siedzieć.